Hej, witam wszystkich z tej strony Winko i oto taki, że tak powiem, materiał specjalny, ponieważ chodzi tu o podsumowanie moich drużyn oraz e, osiągnięć, które zdobyłem w FIFA Ultimate trzynaście. Więc to są moje puchary zdobyte offline, czyli z komputerem. Zdobyłem ich ogólnie sześć. Widzicie, Ultimate Cup wygrałem raz, tamte nie wiem, też chyba po raz, tak mi się wydaje, a tutaj są moje puchary zdobyte online. Też jest ich sześć, Gold Cup wygrany dwa razy, um, Division dwa dwa razy, Division jeden dwa razy oraz um, tutaj jakiś puchar, um, którego nawet nie pamiętam, ale w każdym bądź razie go wygrałem. Więc ogólnie mam dwanaście trofeów i pięć składów, oto podstawowy. Um, Pierwszy z nich, czyli Fernando Torres, Mata, Cazorla, Nani, Walcott, Wilshere, Evra, Kościelny, Vermaelen, Sagna oraz mój nowy nabytek, czyli bramkarz Tottenhamu, Hugo Lloris. Przejdźmy teraz do moich rezerw. Mój skład rezerwowy, czyli Tevez, Podolski, Nasri, Young, Ben Arfa, Tiotem, Klichy, Kaboul, Mbia, Richards oraz na bramce czeski, że tak powiem, nie wiem, czeska gwiazda <laughs> Chelsea, czyli bramkarz Petr Czech. Um, oto mój skład brazylijski, mój trzeci skład: Robinho, Pato, Hulk, Kaka, Ramirez, Oscar, Fabio, Naldo, Diego Alves, Dede oraz um, prawy obrońca F C Porto, Brazylijczyk Danilo. No wiadomo, że Brazylijczyk, no wszyscy to są Brazylijczycy, no nie na darmo nazwałem ten skład Brazylii, brazylijski. To jest, to są moje rezerwy tego składu, czyli Michel Bastos, Wellington, Elder, Luis, Ibson, Paulinho, Juninho, Adriano, Lucio. Po prawej stronie obrońca Manchesteru United Rafael, a tego zawodnika z Borussii Dortmund oraz bramkarza naprawdę nie pamiętam, jak się <laughs> nazywają, więc raczej nimi rzadziej gramy. A tu mój ostatni piąty skład, czyli Arsenal, Diaby, Podolski, Cazorla, Chamberlain, Walcott, Wilshere, Gibbs, Sagna, Kościelny, Vermaelen oraz na bramce Szczęsny. To są rezerwy tego składu, między innymi Girome, Gervinho, Arszawin oraz kolejny polski bramkarz, czyli Łukasz Fabiański. Więc to by było na tyle, takie są moje osiągnięcia do tej pory i zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać w przyszłym roku. A tymczasem życzę Wam wesołych, miłych, udanych świąt, udanych wygranych, udanych pucharów i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, o co chodzi, więc w każdym bądź razie wesołych świąt i na razie.